Orędzie 175, 13 maja 1979 roku. Rocznica pierwszego objawienia fatimskiego. Niewiasta obleczona w słońce. Przyszłam z nieba, aby odsłonić mój plan dotyczący bitwy, która wciąga wszystkich ludzi stojących w szyku pod rozkazami dwóch dowódców na przeciwstawnych pozycjach: niewiasty obleczonej w słońce i czerwonego smoka. Wskazałam drogę, którą macie iść. Jest to droga modlitwy i pokuty. Zaprosiłam was do wewnętrznej przemiany życia. Przygotowałam też przystań, abyście się w niej zgromadzili, schronili i doznali umocnienia podczas obecnej burzy, która stanie się jeszcze gwałtowniejsza. Przystanią jest moje niepokalane serce. Teraz zapowiadam wam, że nadszedł czas decydującej bitwy. W tych latach działam jako niewiasta obleczona w słońce, aby nastąpił pełny tryumf mojego niepokalanego serca, który już zaczynam odnosić za waszym pośrednictwem, synowie moi najmilsi. Będziecie musieli cierpieć, lecz w moim niepokalanym sercu doznacie również głębokiej radości mojej macierzyńskiej miłości. Ciemności powiększą się, lecz promień światła wychodzący z mojego serca dla wskazania wam drogi stanie się jeszcze jaśniejszy. Grzech wszystko przesłoni, lecz ja pomogę wam przyoblec się w łaskę Bożą, która będzie musiała lśnić w was coraz bardziej, abyście wobec wszystkich świadczyli o świętości. Słuchajcie mojego głosu ulegle i z pokorą.